Siemano, dziś chciałbym Ci przedstawić fakty o bójkach na ulicy i myślę, że po prostu to jest temat, który nie jest jakiś popularny, ale warto go poruszyć, ponieważ jesteśmy facetami, mężczyznami i różne rzeczy mogą w naszym życiu się stać. Oczywiście nikomu tego nie życzę, bo to jest po prostu zbędne. Ale na wstępie chciałbym powiedzieć, że warto unikać takich sytuacji, bo po prostu nigdy nie wiesz, co się może wydarzyć. I może się wydarzyć naprawdę najgorsze. Więc warto ich unikać jak ognia i warto też znać podstawy sztuki walki. I jeżeli cię nie stać na jakieś korepetycje <laughs> z sztuk walki albo zajęcia grupowe, to możesz sobie pobrać aplikację Shadowboxing. Po prostu wpisujesz Shadowboxing i każdą, którą pobierzesz, każda ma te podstawowe rzeczy. I ona działa tak, że po prostu masz tam jakieś interwały czasowe i po prostu uczysz się jakichś ciosów, więc to jest taka podstawa. I warto znać po prostu podstawy, aby zminimalizować ryzyko. Więc pierwszy fakt o bójkach na ulicy. To nie możesz liczyć na taką samą ochronę jak w przypadku ataku na kobietę. I jako mężczyzna praktycznie nikt nie wstąpi ci pomóc. No, myślę, że to nie dziwisz się, po prostu mężczyzna powinien sam sobie ze wszystkim radzić. Chociaż nie zawsze tak jest, ale to jest temat na inny odcinek. Więc w takiej sytuacji musisz działać sam i myśleć sam. I gapiowie zazwyczaj przejdą obojętnie, więc musisz o tym pamiętać, jeżeli już do takiej sytuacji dojdzie. Drugi fakt. Jeżeli już decydujesz się na tą bójkę, to musisz wiedzieć, że ryzyko jest bardzo wysokie, a nagroda jest niewielka. I ryzyko jest naprawdę potężne. Złamane kończyny, jakiś wylew, jakaś kontuzja, nawet niepełnosprawność, a nawet śmierć, czyli najgorsza po prostu rzecz. A jedyną nagrodą po prostu to jest podbudowanie ego albo popisanie się przed kimś, jeżeli jesteś w towarzystwie i ty zainicjowałeś coś bez powodu. Więc jak widzisz, ryzyko jest naprawdę nieproporcjonalnie wysokie, a nagroda jest naprawdę malutka. Trzeci fakt. Na ulicy nie ma zasad i moralności. Więc jakby na ulicy musisz to wiedzieć, że wszystkie chwyty są dozwolone. Więc nie powinieneś iść tam i być pewny, że ktoś nie weźmie sprzętu, że ktoś nie weźmie kolegów i nie wleci nagle w ciebie 10 osób. I nie możesz też liczyć, że nie dostaniesz z partyzanta, bo wszystkie chwyty są dozwolone, więc wszystko się może stać. I tutaj wszelkiego rodzaju sprzęt może ktoś wyjąć, może właśnie cię jakieś grono x osób ścigać, albo możesz dostać po prostu z partyzanta, więc Tam naprawdę nie ma zasad i moralności i może czasami się uda, że to naprawdę będzie takie fair 1 na 1, ale czasami może się skończyć tak, że będziesz leżał na ziemi i cię będzie kopało 8 osób i nagle się budzisz na sorze i masz połamane żebra, nie masz jedynek, masz jeszcze skórę do szycia na głowie, więc naprawdę jest to straszne i musisz o tym pamiętać. Czwarty fakt. Walka na ulicy nie wygląda jak sparring w klubie, dlatego trzeba się dostosować. Jakby walka na ulicy nigdy nie będzie wyglądała jak sparring z rówieśnikiem na lekcjach sztukach walki. I to musisz sobie uświadomić, że to naprawdę nigdy nie będzie tak wyglądało. Więc musisz się jakby dostosować do otoczenia. I tutaj przykładów można by było mnożyć, ale po prostu jakby jeżeli myślisz, że jak w klubie to wygląda tak kolorowo, to tutaj musisz mieć jakby świadomość, że wszystko się może stać. Więc to też warto mieć z tyłu głowy. Dobra, piąty fakt. Złudzenie groźności działa. Więc jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, gdzie się zbliża właśnie do bójki, to możesz próbować po prostu udawać groźnego i pewnego siebie. I czasami to może odstraszyć człowieka, jeżeli jesteś w 100% pewny tego, to to działa. I wiadomo, nie zawsze, ale już było parę takich sytuacji i nagrań jest w sieci, że na przykład gość po prostu karczek, co po prostu chodzi na siłownię, ale nawet nigdy się w życiu nie bił, po prostu udawał pewnego siebie, że on chce się faktycznie bić i tamten drugi oponent zrezygnował, więc to czasami naprawdę działa. Więc to często działa i druga strona odpuszcza. Więc warto mieć z tyłu głowy, że jeżeli już po prostu wszystkie rozwiązania, jakie chciałeś, polubowność jakaś nie zadziałała, to możesz spróbować tego. I to jest też piąty fakt. I szósty, ostatni fakt to jest taki, że wysoka świadomość wygrywa. I tu mam na myśli to, że wysoka świadomość otoczenia i świadomość, gdzie jesteś, gdzie po prostu możesz uciec, gdzie możesz po prostu pobiec, to jest po prostu zwycięstwo. Bo jakby nie jest zwycięstwem sama walka, tylko zwycięstwem według mnie jest to, że ty wyszedłeś z tego żywy, bez uszczerbku na zdrowiu. To jest zwycięstwo. Więc jeżeli znasz otoczenie, wiesz gdzie pobiec, żeby przeżyć, wiesz gdzie się udać, żeby po prostu być bezpiecznym, to to jest wygrana. A to właśnie wynika z wysokiej świadomości tego, gdzie się znajdujesz.
No, więc to by było na tyle. Dzisiaj przedstawiłem Ci 6 faktów o bójkach na ulicy. Dzisiaj jest krótszy materiał, ale mam nadzieję, że się spodobało. Dawaj znać w komentarzu, co Ty myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.